Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy złocistą cukinię smażoną. Na początku cukinię pokrój na mniejsze kawałki. Najpierw na plastry, a potem każdy plasterek na pół. Do miski wlej sto dwadzieścia pięć mililitrów wody i dodaj do tego Kamis Złociste Nuggetsy Pikantne. Całość dokładnie wymieszaj. Następnie obtaczaj w tak przygotowanym cieście kawałki cukinii, wcześniej osuszone ręcznikiem papierowym. Potem na patelni rozgrzej olej i smaż cukinię z obydwu stron, aż będzie wyraźnie złocista. W międzyczasie przygotuj sos. Jogurt wymieszaj z czosnkiem kolorowym Kamis. Na talerz nałóż usmażone złociste nuggetsy z cukinii. Podaj razem z sosem czosnkowym, a całość udekoruj świeżą natką pietruszki. Smacznego!